Witam was wszystkim na nowym odcinku na kanale Towarzyskie Gierki. Dzisiaj będziemy grali w pierwszą część serii pod nazwą Five Nights at Your Friends. Akurat jest tym razem... On jest. Dobra, zaczynamy. Codziennie będzie po jednym odcinku. Akurat z tej serii. Próbuję odnowić... O Jezus Maria. Próbuję odnowić daily. O, nie, usunąłem sobie te advice. Nie wiem, pod którym się ucieka. Ehehe. No co, po prostu nie oddychał. To nie dlatego, że mam skill issue. To, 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 to no nie, nie jest ten powód. To, to, to no nie jest ten, ten powód. No, no. Aha! Dobra. Tik. No. Aha, tutaj w dół, żeby... Hmm. W pierwsza noc jest zawsze taka lajtowa. No. Jezu. Kasper, idź sobie.
Jak coś jestem cicho, bo się skupiam. <laughs> Teraz musiałem w ogóle zobaczyć, czy się ten film nagrywa. Ktoś tam był. Kto to był? Kto to był? Okej. Się włączyli teraz. Okej, Chica jest w kuchni. Jak coś od razu widzowie muszą być te tipy, bo ja nie... <coughs> Bo ja nic nie rozumiem. <coughs> Tam coś szło. Aha! Tą grę, gra, gra, tą grę można grać w, na słuch. Widzowie, tą grę można oglądać na słuch. Gdzie jest mózg? Tu nie ma Foxy'ego, nie ma. Get out. Get out of my room. Get out. No nie, nie. Nie oddychałem. No sorry, ba, przepraszam bardzo. Mm. Tyk, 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 tyk. Tyk, tyk. Tyk. Słuchamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie ma. Słuchamy. Nie ma.
Słuchamy. Słuchamy, dobra. Słuchamy, dobra, nie ma. I believe I can fly. Jak coś jest seria... Najpierw się zaczyna z FNAFa cztery. Tylko dlatego, że ja uwielbiam FNAFa cztery. No to będzie krótka seria. Szczerze mówiąc. Tak. Słyszycie? Get out. Get out of my room! Yeah! I did it! G G S! Szczerze, to było łatwe. To było łatwe. No dobra, to wszystko na ten odcinek. To był pierwszy odcinek serii. Mam nadzieję, że się spodobało. Strzelcie subika i lajka. Ja was żegnam. Naura! A może jakieś outro zrobię? Dobry pomysł. Dobra, nieważne, dobra, to było outro. Naura.